And the last day is soon upon us.
I ostatni dzień jest dla nas bardzo wkrótce. I to jest, co nasz prorok powiedział wtedy, tysiąc czterysta lat temu, więc jak blisko musi to być w tej chwili.
And that's what the Prophet said then, one thousand four hundred years ago. How close must it be now?
Now to go into some of the signs, there are basically, the scholars have identified three types of signs.
Teraz, idąc w stronę tych znaków, generalnie dzielą się one na trzy typy.
Signs that have already occurred, signs um, that have occurred and continue
Znaki, które już się wydarzyły, które się wydarzyły i są w trakcie w tej chwili. I znaki, które jeszcze nie nadeszły.
to intensify, and then signs that haven't occurred.
Oto znaki, które się wydarzyły i są w ciągłym trakcie.
The signs that have occurred and continue to intensify. One of them that the Prophet Muhammad, peace be upon him, said that one of the signs would be that intoxicants would be widely used.
Jedną z tych, o których wspomniał prorok Mahomet, jest, iż jednym ze znaków będzie, że środki odurzające będą szeroko rozpowszechnione.
So you can see this happening and just intensifying from quite some time ago.
Więc możecie to zobaczyć, że staje się to bardzo intensywne od nie tak dawna.
The Prophet said there will be an increase in sexual promiscuity.
Prorok powiedział, że będzie wzrost seksualnego panowania i nieczystości.
And I don't think anyone can deny that that is the state of the world today.
Myślę, że każdy może potwierdzić, że to jest stan, w jakim jest nasz świat.
Highly sexualized images and even traditional societies that normally had a good traditional moral values.
Świat z obrazami o wysokiej seksualności. A nawet tradycyjne społeczeństwa, które posiadały silne tradycyjne wartości moralne, jak na przykład w Indiach.
For example, like India. Even in India, for example, promiscuity is becoming more and more common.
Zostanie ten problem bardziej i bardziej rozpowszechniony.
The Prophet Muhammad mentioned that amongst the signs of the last day is that you would see the barefooted Bedouins compete with each other in building tall buildings.
Prorok Mohamed wspomniał, że wśród znaków końca świata będą Beduini, konkurujący ze sobą i budujący najwyższe budynki.
This is because I invite anybody to look and go and visit Dubai, Abu Dhabi, Saudi Arabia, Bahrain.
To jest niezwykłe, ponieważ to zaprasza każdego, aby jechać odwiedzić miejsca jak Dubaj, Abu Dhabi, Arabia Saudyjska, Bahrain i tak dalej.
And when I was in the United Arab Emirates, I was once in, in, in the, uh, the Majlis of Sheikh Sultan uh, Al-Qasimi, who's the ruler of Sharjah.
Kiedy byłem w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, u władcy Szardży, przyszedł do niego taki jeden człowiek.
And, you know, they're very kind of pomp type, pompous majlis. You know, there's a lot of protocol and things.
Wiecie, trochę obszarpany, zaniedbany, i przyszedł i podaje szejkowi rękę.
But there was this, this guy that came in literally in almost rags. Uh, and he came in dirty and he barefoot, comes walking in quite arrogantly, goes up to the ruler, shakes his hand, and then sits down.
Więc zapytałem go z zaciekawieniem, kim on jest. A on mi odpowiedział, że to jego kuzyn, że jest jak Beduin.
And I asked the person next to me, who's that?
Więc mieszka w namiocie, a jego kuzyn zostaje władcą tego kraju.
He said, it's his cousin. You know, but he's still like a Bedouin out in the, uh, he lives out in the, and it was just, you know, it was a Bedouin guy, lives in a tent. But, you know, his, his, uh, his cousin had become the ruler of the country.
Teraz znajdziecie ludzi, którzy jeszcze niedawno, sześćdziesiąt lat temu, byli Beduinami.
Now you will find the people who only sixty years ago were barefooted Bedouins competing with each other in who can build the tallest building in the world.
A dziś konkurując ze sobą, kto może wybudować najwyższy budynek na świecie.
In fact, it said there's gonna be six of the tallest buildings in the world in Dubai.
Wprawdzie mówi się, że będzie sześć najwyższych budynków na świecie w samym Dubaju.
This is a traditional interpretation that children would treat their parents like servants.
To jest dosłowną interpretacją tej przepowiedni, gdzie dzieci będą traktować swoich rodziców jak niewolników.
They would order them around. They would tell them what to do, that there would be a loss of respect uh, amongst in that relationship.
Oni będą im rozkazywać. Oni będą im mówić, co mają robić.
But I think probably the deepest interpretation is that there would be a radical disequilibrium in social structures.
Nie będą oni mieć do rodziców żadnego szacunku. Ale myślę, że najgłębszą interpretacją będzie zmiana w socjalnej strukturze.
When you look at the relationship between a servant and a mistress, the relationship is like a mother and a daughter.
Tak jak patrzy się na związek pomiędzy panem i sługą. Ten związek jest jak z matką i córką. Matka jest ta, która powinna być wysłuchana i córka powinna słuchać matki.
The mother is to be obeyed, nurturing the daughter, the daughter obeys the mother. When that is turned upside down, then you have a radical disruption in the social order.
Kiedy to się przewraca do góry nogami, mamy radykalne zatracenie w porządku społecznym. Także prorok wspomniał, że nastąpi wzrost używania riba, co oznacza używania odsetek, kart kredytowych, kredytów mieszkaniowych i tak dalej.
Also, the Prophet mentioned that there would be the increase in the use of riba, which means usury, interest, credit cards, mortgages, things like that.
Do takiego rozpowszechnienia, że nikt nie będzie w stanie od tego uciec.
In fact, the, to the extent that no one would be able to escape the dust of it.
Każdy stanie się pod tym wpływem tego, aby to zakupić.
Everybody will be affected by it. And this is without doubt the truth of the world economy today.
I to jest prawda o dzisiejszej ekonomii, cała ekonomia jest pod tym wpływem.
The whole world economy is affected and controlled by banks and the use of interest money.
Kontrolowane przez banki i odsetki użytych pieniędzy.
The one who's being killed doesn't know why he's being killed.
Ten, co został zabity, nie wie, dlaczego został zabity, a ten, co zabija, nie wie, dlaczego zabił.
The one who is killing doesn't know why he's doing the killing. I think this is the, describing the condition of some cities today where kids are shooting people.
Myślę, że to opisuje warunek niektórych miast w dzisiejszych czasach, gdzie nieletni strzelają do ludzi, osoba nie ma pojęcia, dlaczego została postrzelona, wprawdzie wiele osób strzela w celu sprawdzenia siebie i dla wielu innych chorych powodów,
The person has no idea why he was shot. In fact, people are being shot merely just to prove themselves or for any type of madness that you can imagine. Not even to mention the massacres of so many people that is taking place due to terrorism, whether it is the terrorism of countries or the terrorism of organizations or individuals.
jakie możecie sobie wyobrazić. Nawet nie wspominając masakry, jakie mają miejsce w wielu miejscach na świecie. Z powodu terroryzmu, gdzie jest to terroryzm w danych krajach lub terroryzm organizacji danych osób.
The knowledge in the sense of the books will be there, but the scholars, so that only ignorant people will remain.
Pozostaną, wiedza w sensie o księgach tam będzie, ale żadnych nauczycieli nie będzie. I tylko osoby jak ignoranci pozostaną, aby nas nauczać.
And people will ask them for religious verdicts, and they will give it, even though they are ignorant, and they will misguide themselves and misguide others.
I ludzie będą się ich pytać o religijny werdykt. I oni im dadzą nawet będąc ignorantem.
Anyone acquainted with the Muslim world today will be familiar with this.
Oni wprowadzą w błąd siebie i innych. Każdy, kto jest oswojony z muzułmańskim światem w dzisiejszej dobie, będzie z tym oznajmiony.
And the Prophet mentioned there, the speakers will be many and the scholars will be few.
I prorok wspomniał, że mówiących będzie wielu, ale nauczycieli będzie kilku.
And this is what we can find exactly.
I to jest, co możemy dokładnie znaleźć. Istnieje wzrost liczby popełnianych samobójstw. A nawet bardziej szokujące jest to, co się za tym kryje.
The headline is startling enough, the first increase in the suicide rate in a decade.
Wzrost samobójstw popełniany przez białe kobiety średniego wieku.
Even more shocking is what's behind it, a rise in suicide by middle-aged white women, a group we think of as soccer moms, not suicide victims.
Myślimy jako o silnych matkach, a nie jako ofiarach samobójstw. Z obecnym kryzysem te tragedie mogą stać się jeszcze gorsze.
With our current financial crisis, the tragedy could get worse.
Organizacje przeciwko samobójstwom twierdzą, że obecnie dwa razy więcej kobiet jest chętnych popełnić samobójstwo w tej chwili niż cztery miesiące temu.
Suicide prevention counselors say calls are way up, with twice as many women calling now as four months ago.
And also the Prophet said the worst and the most ignorant people will become the leaders.
I was telling my brother the other day, there's a hadith that the end of time won't come until a man's shoe talks to him.
Rozmawiałem z moim bratem pewnego dnia, że jest pewien hadith, który mówi nam, że koniec czasów nie nadejdzie, dopóki buty nie będą przemawiać do ludzi.
Now, when I first read that hadith, it just sounded so far-fetched to me. You know, I admit that.
Kiedy pierwszy raz przeczytałem ten hadith, to brzmiało dosyć dziwnie.
When I read it, I was thinking, why would, why would anybody have a shoe that talked?
I kiedy to przeczytałem, pomyślałem, dlaczego czyjeś buty miałyby mówić?
So, so I, you know, I read that years ago, and well, lo and behold, a couple months ago, I'm reading the New York Times, and there's an article, These Shoes Are Made for Talking.
Ale przeczytałem to lata temu. Natomiast kilka miesięcy temu czytałem gazetę i był tam artykuł pod tytułem "Te buty są stworzone do mowy". I artykuł był na temat producenta butów Nike.
And the, the, the article was about a Nike produced a shoe now that tells you in a digital voice.
Nike zrobili buty, które mówią do nas w cyfrowym głosie. Możesz ich zapytać, jak daleko przeszedłem, i one powiedzą ci w cyfrowym głosie.
You can ask it, how far have you walked? And it'll tell you in a digital voice, you have walked two point five miles.
Przeszedłeś dwa przecinek pięć mil.
Think of these Nikes as talking shoes.
Oto te buty Nike są mówiącymi butami.
Every step you take is monitored and recorded by this little iPod.
Każdy krok, który przejdziecie, jest nagrywany i monitorowany przez ten malutki iPod. Teraz więcej wiadomości dla tych, którzy planują odwiedzić Irak, i dla archeologów.
More news now for those who may be thinking of visiting Iraq and for archaeologists. And as the waters of the Euphrates River have receded, they've revealed ancient archaeological sites, some of which were unknown until now.
I wody Eufratu odkryły starożytne archeologiczne przedmioty, które nie były znane aż do teraz.
Saad says those aren't the only things they've discovered.
Czy to są jedyne rzeczy, jakie odkryli? Kiedy wody rzeki opadły, te przedmioty zaczęły się nam ukazywać.
About a year ago, when the water started to recede, these artifacts began to show up.
Rozglądając się w okolicy, znaleźliśmy skarby jak dzbany, kości i monety.
We began looking around the area. We found clay jars and old bones, coins, and even some gold jewelry.
A nawet złota biżuterię.
He says for now the looting is confined to mostly local people who don't know the value of what they've taken.
To są niektóre z małych znaków, nawiązując do wydarzeń, które mają wciąż miejsce przed dniem ostatnim.
But these are some of the small signs concerning the events that will take place before the last day.
Jak widzicie, te wydarzenia, które opisaliśmy, nadeszły i wciąż trwają.
And as we can see, these things that I have gone through almost without exception, they have come true in a way that is so, so clear and so, so obvious and so, so apparent.
Są bardzo, bardzo jasne do zrozumienia i nawiązania na podstawie przepowiedni.